Cześć wszystkim, tu Tomek z Motocontrolera. Kolejny dzień pracy, kolejne oględziny. Dziś będzie taki, no można powiedzieć, trochę nietypowy odcinek, a zaraz powiem czemu nietypowy. Dziś sprawdzałem dla naszego klienta nowy samochód. Klient sobie zażyczył u nas wykonanie usługi sprawdzenia nowego auta. Jest to Kia Sportage z 2018 roku, więc no, ktoś może powiedzieć, to nie jest nowy samochód. No owszem, no samochód jest dwuletni już, ale była to wersja pokazowa. Ten samochód przede wszystkim był wystawiany tylko w salonie oraz w galeriach. W ogóle nim nie jeżdżono. Przebieg na ten moment jest 9 km. Samochód w wersji demo, czyli z najbogatszym wyposażeniem. No co więcej, tak jak wspomniałem, samochód z 2018 roku, jednostka diesla 1.6. No i podzielę się z Wami, jak wypadło to auto, czy faktycznie jest nowe, czy może nie do końca. Więc tak, samochód wypadł jak najbardziej na plus. No, jest to faktycznie, jest to nowy samochód. No salon, no co tam dużo mówić, dużo opowiadać. No wszystko, co jest na wyposażeniu, było jak najbardziej sprawne. No wiadomo, elementy wszystkie mają datę produkcji 2018 rok, przebieg faktycznie 9 km. Czy jakieś uszkodzenia, zniszczenia, czy w transporcie nie zostało uszkodzone? Nie. No tutaj mogę tam się doczepić, była jakaś tam minimalna ryska tam na lewym błotniku i na tylnej klapie, nic poza tym. A to naprawdę kosmetyka, gdzieś faktycznie ktoś może się otarł i tego myślę, że to spokojnie można by było spolerować. No poza tym, no kurczę, no co, no tylko brać, no nie? Ewentualnie sobie można ponegocjować cenę, choć nie wiem, czy w tym przypadku jest jeszcze jakaś możliwość negocjacji. Swoje zadanie zrobiłem, samochód polecam jak najbardziej. No bo tutaj nie ma naprawdę się do czego doczepić. No i teraz takie pytanie, no po co brać taką usługę, skoro to jest nowy samochód? Uwierzcie mi, że są przypadki i zdarzają się, że nowe samochody w salonie potrafią być uszkodzone. Takich przypadków no, jest coraz więcej, można tak powiedzieć. No w tym przypadku jest wszystko w porządku, ale podczas transportu ten samochód jest sprawdzany, myty, ktoś tam nim przejeżdża z punktu do punktu. No potrafią nieraz uszkodzić takie auto. No i później ono jest, wiadomo, naprawiane, powtórnie lakierowane, wymieniane elementy, szpachlowane, lakierowane. No w tym przypadku, tak jak wspomniałem, jest jak najbardziej ok, samochód jest polecony. Myślę, że przyszły Kupujący będzie zadowolony, będzie się cieszył z jego użytkowania. A ja zachęcam Was do komentarzy, do subskrypcji, do lajkowania naszego komentarzu. Co o tym myślicie? Czy warto sprawdzać nowe samochody w salonie przed kupnem, czy nie? Czy mieliście może jakieś sytuacje, że ktoś kupił nowy samochód i ten samochód był uszkodzony? No, czekamy na Wasze komentarze. W takim razie ja się z Wami żegnam. Widzimy się na kolejnym raporcie. Pozdrawiam, trzymajcie się, na razie, cześć.